Człowiek jest istotą, która lubi znać cel, lubi znać sens swojego postępowania, zadań, które ma wykonać. Dotyczy to zwykłych takich naszych codziennych spraw, codziennych prac, dotyczy również jakiejś dalszej perspektywy, ale myślę, że warto też znać cel i znać sens całego swojego życia. Pokój i dobro, pokój i dobro. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym wieczornym spotkaniu ze Słowem na dobranoc. Dzisiaj troszeczkę o naszym ziemskim wędrowaniu, o naszym ziemskim podróżowaniu. A jeżeli mówimy o wędrowaniu i o podróżach, zwłaszcza tych życiowych podróżach, no to wiemy, że one muszą być zaplanowane, przemyślane, muszą być dobrane odpowiednie środki. Robimy wywiad, co, gdzie, kiedy, jak, za ile, co można, czego nie można. No po prostu trzeba się do takiej podróży bardzo dobrze przygotować, żeby w czasie wędrowania, czy w czasie tej całej podróży nie być zaskoczonym, nie być rozczarowanym, żeby nie spotkały nas jakieś niemiłe niespodzianki. Tak jest w naszym życiu. Lubimy znać cel, lubimy znać sens. Jeżeli znamy sens, jeżeli znamy cel, to lubimy się też do tego celu, do osiągnięcia tego celu przygotować. I jeżeli tak myślimy o naszym życiu doczesnym, czyli o naszych różnych ziemskich wyprawach, to warto by się było od czasu do czasu zastanowić nad tą największą wyprawą naszego życia, właściwie nad wyprawą naszego życia. To znaczy, co jest celem, co jest sensem naszego wędrowania, tego ziemskiego, ten ostateczny cel. Co robić, jak się zachować, jak postępować. Jeżeli uświadamiamy sobie, że celem naszego życia jest wieczne zbawienie, to jaką powinienem przyjąć postawę wobec tego świata, który przemija? A może nie chciałbym, żeby przeminął? Może wolałbym tu zostać na zawsze? No i takie różne rozterki, takie różne pytania niekiedy nam się rodzą. A czasami to są pytania bardzo, bardzo zasadne, bo Jest część osób, która uważa się, i to wcale nie jest mała część, osób, które uważa się za osoby wierzące, które chodzą do kościoła, przystępują do sakramentów, przystępują do Komunii Świętej, a okazuje się, że na przykład nie wierzą w życie wieczne albo nie wierzą w zmartwychwstanie. I rzeczywiście tu jest problem, bo jeżeli ktoś nie wierzy w życie wieczne, nie wierzy w zmartwychwstanie ciał, pomijając już teraz kwestię wiary, to pojawia nam się pytanie o sens i o cel życia. Bo jeżeli nie ma życia wiecznego, to co jest celem? Takie oto pytania niekiedy nam się pojawiają i tak jak powiedziałem, to wcale nie są rzadkie pytania i trzeba jakoś sobie znaleźć odpowiedź na to pytanie. Oczywiście odpowiedzią będzie wiara. Wiara w to, co nam mówi Słowo Boże, wiara w to, co wyczytujemy z objawienia, wiara w to, co mówił nam Jezus i co wydarzyło się w życiu Jezusa. A On przecież umarł i zmartwychwstał i wstąpił do nieba. <laughs> Więc jakby pokazał nam drogę naszego życia. Dobrze, tyle takiego wstępu, a przejdźmy teraz do tekstu, a pochylimy się nad kolejnym fragmentem książki Mądrość Ewangelii. Serdecznie zapraszam. Bądź przekonany, że nie narodziłeś się dla spraw tego świata, ale dla nieba. Do nieba powinieneś dążyć, a nie do spraw ziemskich. W tym życiu jesteś pielgrzymem do wiecznego mieszkania. Tak pielgrzymuj przez życie, abyś dotarł do ojczyzny. Żyj wiarą, aby przebywać w wizji. Zaznawaj trudu, aby cieszyć się odpoczynkiem. Bądź aktywny dla nagrody kontemplacji. Jeśli jako pielgrzym nie będziesz płakał, nie będziesz cieszył się jako obywatel. Nie możesz zostać mieszkańcem nieba, jeśli będziesz pragnął pozostać nim tylko na ziemi. Rezygnując z trudu podróży, nie będziesz miał odpoczynku w ojczyźnie. Jeśli będziesz się zatrzymywał, gdy trzeba iść, nie dotrzesz tam, gdzie powinieneś dotrzeć. Nie możesz mieć nic stałego tu na ziemi, gdzie jesteś tylko przechodniem. Twoim życiem jest codzienna rezygnacja z życia. Żyj więc na ziemi jako pielgrzym i przybysz, który nie troszczy się o sprawy tego świata. Zachowaj Twe serce wolnym i zawsze wzniesionym ku Bogu, abyś tu nie miał stałego mieszkania.
Nie zatrzymuj się, ale idź pospiesznie jak pielgrzym pośród rzeczy podlegających zniszczeniu, wzdychając do niebieskiej niezniszczalności. Używaj rzeczy doczesnych na drogę i pożądaj niebieskich na dzień przybycia. Wiedz, że chociaż ziemia jest piękna, jest tylko wygnaniem. Twoja ojczyzna jest w niebie. Przechodź przez to wygnanie, dotykając tylko ziemi, z sercem i wzrokiem zwróconym ku ojczyźnie. Nie daj się rozproszyć ziemskim sprawom. Życie podobne jest do podróży do niebieskiej ojczyzny. Mimo to w czasie tej podróży tak mało myślimy o mecie. Przyszedłeś na ten świat, aby zyskać sobie niebo. Jakże byłbyś nierozsądny, gdybyś żył na ziemi tak, jak gdybyś miał tu pozostać na zawsze. Wspomnij na słowa, jakie Pan powiedział do bogacza, który sądził, że będzie szczęśliwy, mając dobra ziemskie. Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, coś przygotował? Jeśli żyjesz pogrążony w rzeczach ziemskich tak, jak gdybyś miał ich nigdy nie opuścić, jesteś całkowicie wyrwany z rzeczywistości. Miej zawsze na uwadze, że twoje życie jest krótką przeprawą i że jesteś po prostu zawładnięty rzeczami ziemskimi. Z miłości zrezygnuj z tych rzeczy, abyś nie musiał być oderwany od nich siłą. Świat nie jest celem samym w sobie, jest tylko poczekalnią. Oczekuj, aby spełniła się błogosławiona nadzieja i by nadszedł Twój Pan, Jezus Chrystus. O, jakże mądrzy byli święci! Żyli w ciągłym oczekiwaniu na wezwanie Boże. Pragnęli wyzwolić się z tego marnego wygnania, by posiąść Boga. Jeśli Twym skarbem będzie niebo, tam będzie Twoje serce i będziesz żył, oczekując na wezwanie Pana. Taka jest rzeczywistość życia. Szczęśliwy jesteś, jeśli będziesz się starał tak je przeżyć.
Bardzo przekonywujące słowa, bardzo przekonywujące słowa, mówiące nam o tym, że celem naszego życia jest życie wieczne. Oczywiście my żyjemy w tym świecie. W tym świecie mamy się zbawić, mamy stąpać po tym świecie, ale serce nasze ma być tam w niebie. Myśli nasze mają być tam w niebie. Wzrok nasz ma być utkwiony w ten właśnie cel, w niebo. Jeśli żyjesz pogrążony w rzeczach ziemskich, a niestety bardzo często nam się to zdarza, jeśli żyjesz pogrążony w rzeczach ziemskich tak, jak gdybyś miał ich nigdy nie opuścić, jesteś całkowicie wyrwany z rzeczywistości. Miej zawsze na uwadze, że twoje życie jest krótką przeprawą i że jesteś po prostu zawładnięty rzeczami ziemskimi. I to, co mi się bardzo spodobało i też troszeczkę mnie poruszyło, tak lekko nawet wstrząsnęło, można powiedzieć tak. Z miłości zrezygnuj z tych rzeczy, abyś nie musiał być oderwany od nich siłą. Bardzo ciekawa myśl, prawda? Z miłości zrezygnuj z tych rzeczy, z miłości zrezygnuj z tego świata. Jeszcze raz powiem, nie chodzi o to, żeby pogardzać tym światem, że to niby coś złego, że to tylko mnie kusi, że to mnie odciąga od Pana Boga. Nie, no Pan Bóg dał nam świat, my mamy tym światem się opiekować, mamy czynić sobie ziemię poddaną i korzystać mądrze z tego świata. Zresztą autor tej książki Mądrość Ewangelii o tym też bardzo, bardzo wyraźnie mówi, tak? Jesteśmy tutaj na ziemi po to, żeby przechodząc przez ten etap bycia tutaj na ziemi osiągnąć cel. Jestem na ziemi dla nieba. Może to niektórym się wydaje dziwne, ale tak jest. Jestem na ziemi dla nieba. Zostałem przez Boga stworzony dla nieba. Mam tutaj tak mądrze przeżyć swoje życie, żeby żyć w niebie. Ktoś powie, dlaczego nie od razu do nieba? Ten temat już kilka razy poruszaliśmy, ten wątek już nieraz wracał. No chodzi o to, żeby to była nasza decyzja. Znaczy Bóg chce nas dlatego, albo inaczej, Bóg chciałby, Bóg chce, nie wiem jak to powiedzieć, w każdym razie chodzi o to, żeby to była nasza decyzja, a nie żebyśmy byli zniewoleni i przymuszeni i mimowolnie osadzeni, że tak powiem, w niebie. No każdy z nas chce być kochany w sposób wolny, prawda? To, no nie wiem, szukam jakiegoś porównania, może Gdyby tak spróbować wrócić do dawnych czasów, gdzie były na przykład małżeństwa, dlatego że różne rody się dogadywały, księstwa i królestwa, no i dochodziło do takich małżeństw, zaślubin, gdzie narzeczeni czy nowo poślubieni widzieli się <laughs> dopiero w dniu zaślubin. No bo tak było, no bo tak rodzice postanowili, tak miało być i proszę się teraz wzajemnie kochać, prawda? No, rozumiemy, prawda, że to nie chodzi o takie stanięcie przed faktem dokonanym, ale o wolny wybór. I Bóg nam daje ten czas tutaj na ziemi, mamy go mądrze i dobrze przeżyć. Przeżywamy w takiej atmosferze, w jakiej jesteśmy. Jesteśmy w atmosferze związanej z konsekwencjami grzechu pierworodnego. Stąd ból, stąd cierpienie i to wszystko, co związane jest z naszą osłabioną, zranioną wskutek grzechu pierworodnego naturą. Natomiast chodzi o to, żeby w czasie tego naszego tutaj ziemskiego życia mieć cały czas serce skierowane do Boga, mieć cały czas serce skierowane ku niebu, mieć cały czas w swoim sercu tęsknotę za życiem wiecznym. Jakże byłbyś nierozsądny, gdybyś żył na ziemi tak, jak gdybyś miał tu pozostać na zawsze. Jakież to nierozsądne. No wyobrażasz sobie wiecznie żyć tu na ziemi? Ja wiem, niektórzy próbują, no są różnego rodzaju pewne starania, żeby to życie ludzkie przedłużać, przedłużać, przedłużać. Może nawet, nie wiem, dojdzie do tego, że będą chcieli niektórzy skopiować mózg, wszystkie myśli, doświadczenia, uczucia, emocje. Może to się da skopiować i przenieść do innego organizmu. Fantazjuję, prawda? Byleby przetrwać. Ale o czym to mówi? Nawet jeżeli są takie myśli, takie tęsknoty, żeby przedłużać to swoje życie, to pokazuje tylko, że człowiek ma tęsknotę, ma w serce wpisaną tęsknotę do nieśmiertelności. Do nieśmiertelności. Ale wiemy też dobrze, że nie mogę dać drugiemu człowiekowi tego, czego sam nie mam. Ponieważ człowiek nie jest nieśmiertelny, nie może dać człowiekowi nieśmiertelności. Może próbować przedłużać, przedłużać, przedłużać. Nie wiem, czy uda się w nieskończoność, no ale może próbować przedłużać to życie ludzkie, ale nieskończoności, nieśmiertelności nie osiągniemy. Nieskończony i nieśmiertelny jest tylko Bóg. Jest tylko Bóg. I tylko Bóg jako nieskończony, jako nieśmiertelny może dać coś, co ma, czyli może obdarować nas nieśmiertelnością. Jako Stwórca ma taką władzę, ma taką moc. Zresztą ku nieśmiertelności Bóg nas stworzył. <laughs> Ku nieśmiertelności, tak. Twoja ojczyzna jest w niebie. Twoja ojczyzna jest w niebie, nie zapominaj o tym. Tu jesteś tylko przechodniem. Tutaj jesteś tylko na jakiś czas. Tutaj jesteś tylko po to, żeby okazać swoją miłość, czy potwierdzić swoją miłość do Boga, do drugiego człowieka, bo tę miłość do Boga potwierdzamy poprzez miłość do drugiego człowieka, bo Jezus mówi, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. A więc jeżeli mówimy, że kochamy Boga i że chcemy do nieba, no to ta miłość do Boga będzie się przejawiała w miłości do drugiego człowieka. Nie możesz powiedzieć, że kochasz Boga, jeżeli nienawidzisz brata, którego widzisz. Jan pisze dokładnie tak, że nie możesz miłować Boga, którego nie widzisz, skoro nienawidzisz brata, którego widzisz, prawda? Tak parafrazując. Przechodź przez to wygnanie, dotykając tylko ziemi. Tu jesteś, tak, oczywiście. Tu jesteśmy. Tu i teraz, tu w tej historii, tu w tym momencie mamy osiągnąć zbawienie, mamy dążyć do zbawienia. Przechodź przez to wygnanie, dotykając tylko ziemi, z sercem i wzrokiem zwróconym ku ojczyźnie. Ładne te słowa, ładne te słowa. Zachowaj twe serce wolnym i zawsze wzniesionym ku Bogu, abyś tu nie miał stałego mieszkania. Nie zatrzymuj się, ale idź pospiesznie jak pielgrzym pośród rzeczy podlegających zniszczeniu, wzdychając do niebieskiej niezniszczalności. Jeszcze jedna myśl mnie też tak dotknęła, poruszyła, już nie będę <laughs> przedłużał i rozważał. Twoim życiem jest codzienna rezygnacja z życia. Twoim życiem jest codzienna rezygnacja z życia. Zaznawaj trudu, aby cieszyć się odpoczynkiem. Tak. Sens i cel naszego życia to życie wieczne tam w niebie. Warto sobie o tym przypominać. Tak pielgrzymuj przez życie, abyś dotarł do ojczyzny. My dotarliśmy do końca naszego dzisiejszego spotkania, a ja oczywiście zapraszam do tego, żeby pójść dalej oczywiście, a po słowie na dobranoc zapraszam na modlitwę na zakończenie dnia. Dobrej nocy z Panem Bogiem, pokój i dobro.